Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Runiczny i dziś chciałbym Was zaprosić na następny odcinek Zagrajmy w Dying Light. Dzisiaj zajmiemy się pobocznym zadaniem o nazwie Ścigając przeszłość. Jest teraz jakiś event w związku z tym i nasza postać bardzo szybko skacze. Znaczy bardzo wysoko skacze. Coś z tymi kosmitami. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć to. Kiedy ogarnę co, gdzie i jak, ale póki co zróbmy sobie to zadanie. Dobra, mamy Ścigając przeszłość. No i jeszcze wyżej. Weźmy sobie pistolet jakoś tak pewniej się tutaj czuję z pistoletem. Otwórz. Okay. O, notatka. Niemiłe. Bar. No i kto nie zamknął lodówki? No i się wszystko popsuło. Typ lewitujący garnek. Okej. Moment, ja powinienem pójść do dwójki. Tu jest trójka. Dwójka jest piętro niżej. Dwójka jest tu. Okej. Okay. Syf jak w każdej.
Zobaczmy, co nagrał.
<clears throat> Detektyw Duli i jego asystent rozpoczynają poszukiwania. Zaginiona osoba z ulicy Dolma. Ej no, musisz mi pomóc. Taty nie ma już cały dzień. Ej no, musimy go znaleźć. <clears throat> Osoba poszukiwana wyszła jak zwykle po jedzenie, po czym w tajemniczych okolicznościach zaginęła. Detektywi Mike i Tom Dooley zostali wysłani na poszukiwanie śladów w innych mieszkaniach.
Dobra, chłopaki, bawiliście się w detektywów. Co znaleźliście?
Przeszukaj pozostałe mieszkania. Mamy jedynkę. Tu są śmieci. Remont. No tu raczej nic ciekawego. Dobra, wejdźmy wyżej. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale minimapy tutaj nie ma.
Mieszkanie numer 3 jest zamknięte. Być może mieszkający tu mężczyzna coś widział, a może widział za wiele. Przesłuchamy go później. Ej, gdzie ty idziesz? Poczekaj na mnie! Partner detektywa Duleja opuścił miejsce prowadzenia śledztwa niechybnie w poszukiwaniu ważnych poszlak. Wygląda na to, że zszedł do piwnicy. Pójdę za jego przykładem.
Sprawdź piwnicę, dobra. Tak chyba będzie szybciej.
Dobra, i co teraz?
Melduje się detektyw Duli. Wchodzę do piwnic sprawdzić ważny trop. Mike, jesteś tu? Mike, czy to ty?
Aż ciarki przechodzą po plecach. Do numeru 3. Po drugiej stronie coś jest? Tak zwany schowek na miotły, w którym jest ostrze. Okej, tak też może być. <clears throat> Dobra. Tu mamy mieszkanie numer 1, czyli jeszcze wyżej. Trójeczka jest tu. O mi klucze. O, cukierki.
Okej.
Słodki Jezu.
Mike! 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 Mike!
A więc to był Mike.
Mięso! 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 Mięso!
Coś nie mogę sobie trafić w łebek. No, aleś ty wytrzymały. Jezu, ile ty pocisków wytrzymałeś? Umieraj, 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 umieraj. Okej, coś się chyba zbugowało. O, nareszcie.
Sprawa zamknięta.
Ale wytrzymały gościu był. Ciekawe, jak on stąd wychodził. Dobra. Pójdziemy do Tarika teraz. Gdzieś się tu wychodziło, tu. Poinformujemy go i może zrobię jeszcze zadanie z Robertem, bo widzę, że dość szybko poszło z tym zadaniem. No choroba, no. Zostawcie mnie. Wytrzymałe te napranie. Hop, jak króliczek.
No ale tutaj od groma jest teraz biegaczy. Ale wrzeszczą. No ale jakby co by nie mówić, szybko się porusza teraz dzięki temu. I teraz praktycznie rzecz biorąc nie ma szkody, jak spadnę. O, nie wiem, co ja zrobiłem. Śmiesznie się tak skacze. Tylko przywyknę do tego.
Mam coś dla ciebie. Już z powrotem? Znalazłeś Majka?
Mike to był jego pies. Nie żyje tak samo jak ojciec chłopca. I nie zrobili tego zarażeni, tylko jakiś pojeb.
<laughs> To miejsce jest ponad ludzką wytrzymałość. Słuchaj, Crane. Tu są klucze do magazynu muzeum. Jest tam sporo broni z różnych epok. Może znajdziesz tam dla siebie coś użytecznego.
Dzięki, Tarik.
Oj, trzeba to było zrobić wcześniej.
Ale mam do ciebie inną prośbę.
Jasne, nie ma sprawy.
Mówiłeś, że nie znasz się na dzieciach.
No, nie bardzo.
To się poznaj.
Spróbuję. Masz moje słowo.
Okej. O, może zrobimy sobie w takim wypadku bezpieczne strefy. I troszeczkę po mieście pobiegamy. A Roberta zostawię już na następny odcinek. Jezu, strasznie dużo tych biegaczy. Dobra, ktoś jeszcze?
Ciekawe, że biega za mną i mnie... O, właśnie. Dobra. Troszkę się ubróćmy. Ale dzięki temu łatwiej będzie otworzyć. Dobra. Tu jeszcze jest na górze jeden, którego trzeba rozwalić. Gdzieś tu jeszcze jeden jest. No, i jesteśmy bezpieczni. A ty gdzie? To jest bezpieczna strefa. To znaczy zero zombiaków. Dobra, gdzie możemy jeszcze A, ja w ogóle szedłem do tej. Dobra, to lecimy. Mhm.
Myślałem, że jestem sam, kiedy nagle usłyszałem jakiś...
Gdzie jest ta plujka? Okej. Nie wiem, o co chodziło. Widocznie to wydarzenie to było właśnie pokonać od groma tych biegaczy. Tu widzę, na górze jest jeszcze od groma. No, umieraj. Okej. Uff. A, wkurzające to skakanie jest.
Czy została mi jeszcze jakaś bezpieczna strefa do odblokowania? Nie. Może w końcu uda się odblokować to, strefę kibica. No nie, nie ma. Szkoda. Znajdź nagrodę. Spróbuję jeszcze znaleźć tą nagrodę w dzisiejszym odcinku. Dam wam znać, czy udało mi się wrócić. Zobaczymy. No i jestem. Znalazłem to miejsce. Jak normalnie zaczynacie ten quest, to w pewnym momencie wyjdziecie sobie w... Jak tu idziecie normalnie, potem idzie się tu dalej, gdzie ja teraz nie mogę, to można tutaj na bok wejść i tutaj tak, mamy upiorny kordersal, szkatułkę z klejnotami. Tu mamy wyśmienity, starożytny coś tam. Długi średniowieczny miecz, to z tym się pewnie pobawię. Oraz brak miejsca w ekwipunku. Okay. Dobra, i zobaczmy, co my mamy. Piła, kameleon. To wygląda fajnie. Ja bym jednak chciał się pobawić tym długim średniowiecznym mieczorem. Ulepszmy go sobie F6. I damy mu tak, może króla. Mam dwa króle? Mam. Dobra. Okej. Okay. Mogło być lepiej. I zobaczmy jeszcze, jak mogę go ulepszyć w ten sposób. F7. Trucizna sprintera. A. Zobaczmy. No. Mam lepszą broń. Zobaczymy, jak będzie działać. Wróćmy na powierzchnię i wypróbujmy. Dobra, jesteśmy na powierzchni. Teraz potrzebuję jakiegoś kozła ofiarnego. No. No, wolne to. To był silny cios.
Okej. Okay. Wow. Z tobą nie będę walczył. Dobra, ale wróćmy sobie w takim wypadku na szczyt. O. No dobra, ale myślę, że jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to byłoby to na tyle. A bardzo wam dziękuję za oglądanie, no i do następnego. Mówił do was Runiczny, trzymajcie się ciepło. Cześć!